Dośrodkowanie Malinowskiego, Zabarny ponad poprzeczką. Ukraina, Ekwador to pierwszy z meczów w grupie G. Castillo. Wrzutka. Dobra interwencja Zabarnyja, dopada do piłki Cygankow, Cygankow i za chwilę może znaleźć się już przed ostatnim obrońcą Ekwadoru. Jednak Ekwadorczycy nie dali za wygraną. Mudryk. Już zdążyli wrócić zawodnicy z Ameryki Południowej na własne pole karne. Zinchenko, Mikolenko, Braszko, Mudryk, Mikolenko. Próbują Ukraińcy teraz dośrodkowywać. Cygankow, uprzedzony przez Estupiniana, Tymczyk. Tymczyk i dobitka Braszki! Ukraina jeden, Ekwador zero. Ależ otwarcie wyniku, Braszko z pierwszym golem na tych mistrzostwach. Ukraina wychodzi na prowadzenie. Trzeba przyznać, że to zapowiadał się mecz wyrównany i taki mieliśmy do tej pory, ale ta zdobyta przez Ukraińców bramka może coś w przebiegu tego meczu zmienić. Ekwador już nie może wyłącznie się bronić. Caicedo, Paez, Campana, Campana w polu karnym, Estupinian, Pervis, Estupinian, Paez! Nie zdołał ukraiński golkiper zorientować się na czas i Paez wbił piłkę do siatki. jeden do jednego w spotkaniu Ukrainy z Ekwadorem. No to nam się mecz, proszę Państwa, rozpoczął na nowo. Przed chwilą zaczęliśmy drugą połowę spotkania. Malinowski. Środkiem boiska, zagranie do Tymczyka. Cygankow. Ma dwójkę kolegów w polu karnym. Zinchenko. Zinchenko próbował zaskoczyć Ramireza zza pola karnego. Spokojne wprowadzenie piłki do gry przez Tymczyka. Daleka wrzutka, właściwie próba. Tymczyk, Zabarny. Braszko, Braszko! Poprzeczka tym razem, ale naprawdę znakomity mecz w wykonaniu Braszki. Dzisiaj mógł wyprowadzić Ukraińców po raz drugi na prowadzenie. Zabarny także świetnie dzisiaj gra Franco. Odzyskanie przez Ekwadorczyków Franco. I nadal jeden jeden. Trubin, osiemdziesiąta piąta minuta. Niewiele czasu zostało, aby któryś z zespołów zgarnął dziś trzy punkty. Valencia, Estupinian.
Ofensywnie Ekwador, Estrada! dwa jeden! Ekwador wychodzi na prowadzenie w newralgicznym momencie w osiemdziesiątej piątej minucie. Wprawdzie jeszcze zostaje przynajmniej te pięć i pół minuty spotkania, aby Ukraina zgarnęła ten jeden punkt, ale będzie coraz ciężej. Kolejne dośrodkowanie i wybijają Ukraińcy. Zubkow. Konoplia. Zobaczymy, jak ukraiński szkoleniowiec przygotował swój zespół na tak ciężką końcówkę. Konoplia. Pacho. Szansa Ekwadoru na kontrę. Valencia. Zambranko. Caicedo. Mudryk, Zinchenko, Zubkow. Szybka akcja Ukraińców. Muszą się naprawdę śpieszyć. Przegrywają jedną bramką. Zubkow szukał tym podaniem Sikana. Juhen Konoplia. Sikan broni Ramirez. Nazaryna. Odbita piłka od Castillo. I za chwilę będziemy mieli kolejne natarcie Ukrainy. Nazaryna chyba mógł lepiej to rozegrać. Doliczony czas gry. Nadal Ukraińcy nacierają. Rusłan Malinowski, Nazaryna. Nazaryna umiejętnie minął rywala. Odbita piłka rykoszetem. Było niebezpiecznie. Zubkow, gdyby był lepiej ustawiony, być może wpakowałby piłkę do siatki. Ramirez przytrzymuje futbolówkę, jakby chcąc zyskać parę sekund, aby Ekwador wciąż nie stracił tego drugiego gola. Zabarny, Malinowski, rozpaczliwie bronił się Ekwador w tym doliczonym czasie gry, ale teraz ma szansę ruszyć z kontrą. Caicedo, Caicedo broni Trubin, wypiąstkowana piłka przerzucona ponad poprzeczką i teraz rzut rożny. Szykuje się nam krótkie rozegranie, czy też tak panowie Ekwadorczycy chcą zmylić swoich rywali? Zaraz się przekonamy. Pervis Estupinian. No oczywiście gra na czas. Jak żeby inaczej. No czekamy. Kibice także niecierpliwią się już na trybunach. Gruezo. Zabarny. Filar defensywy Ukrainy. Zdecydowanie najlepszy defensor tej reprezentacji dzisiaj. No i ostatecznie Ekwador pokonuje Ukrainę dwa do jednego. Spotkanie było bardzo wyrównane. czternaście, trzynaście strzałów Ukraina, jedenaście Ekwador. Zapraszam na kolejne spotkania. Do usłyszenia, zostawcie suba, kciuka, komentarz. I na razie, miłego dnia.